I witam to gorąco w kolejnym programie Bitcoin Feniks Wróżenie z fusów. Powrócił do nas Crypto Crew University. Z czym? Albo z kim? Nie. Tym razem z czym? Cardano. Więc tutaj zobaczymy w tej audycji, jaka jest realistyczna predykcja ceny w tej hossie Cardano. Może nie tylko w tej hossie, może po wyjściu i spadkach też się dowiemy, nie wiem. Nie obejrzałem tego filmu wcześniej. Tutaj jest około 10-11 minut tłumaczenia, pewnie około 20 minut. Powinniśmy się owinąć, jeżeli Fenio nie będzie za dużo wybiegał poza obszar głównego nurtu wypowiedzi. Oby nie. Zapraszam, dajemy łapę w górę zawsze na oryginale. Także proszę o łapę w górę na oryginale, a my zaczynamy z audycją.
You got to buckle up. If you're a fan of Cardano,
Jeżeli chodzi o dzisiejsze wideo, powinniście zapiąć pasy, bo jeżeli jesteście fanami Cardano,
or you're a holder, or you're thinking about investing
albo jesteście hodlerami lub myślicie o tym, żeby zainwestować w Cardano,
in ADA, it's time to pay attention.
jest to czas, żeby zwrócić na to uwagę, no i zamienić się w słuch.
Because there's a lot of facts in the charts. There's some very fascinating things happening in the stochastic RSI
Bo mamy fascynujące rzeczy, które dzieją się właśnie na Stochastic RSI, na Cardano,
on the weekly. There is some different things happening in the RSI.
na tygodniowym wykresie.
We just peeked our head through this major level, and then we've been stagnant inside this price action
Jeżeli chodzi o cenę, widzimy, że mamy stagnację. Też wychyliliśmy się tutaj na RSI, na tym środkowym wykresie.
for 50 to 60 days. All of
A ta cena jest przez ostatnie 50-60 dni na, powiedzmy, no, nudnym poziomie dla Cardano.
that and more in today's video, but we're going to look at the big picture.
Spojrzymy na to z wyższej perspektywy.
We're going to unpack it pound for pound and talk about this market cycle
Porozmawiamy o tym cyklu
for ADA and how we believe it's going to perform from.
i jak zmieni się właśnie Cardano.
So here's what's been going on, right?
Także to, co się dzieje teraz.
With Cardano, with ADA, we've been in this channel, this price channel, for 50 to 60 days.
Jesteśmy w tym przedziale cenowym przez ostatnie 50 do 60 dni na Cardano.
It's been boring, and it's caused a lot of people to believe
I to jest nudne. I wielu ludzi już, powiedzmy tutaj, straciło może nadzieję lub
we're about to crash down,
myślą, że ta cena spadnie niżej.
and then others believe that we're fictitiously higher.
A druga strona wierzy, że idziemy dużo, dużo wyżej.
So what is realistic?
Co jest realistyczne?
First, I will reference when have we been in a price channel before? Well, we were inside this price channel
Najpierw musimy sobie odpowiedzieć na pytanie, kiedy byliśmy w podobnym przedziale, powiedzmy, no, kanału cenowego, no, na dużym, niższym poziomie oczywiście, ale kiedy w nim byliśmy.
for, let's see how many days we were inside this price channel before we finally broke out. 133 days.
W tym przedziale czasowym byliśmy przez 120 dni, pomiędzy 9 centów a 15.
So we already have
8 dokładnie, no niecałe 9 centów.
a lot of facts to look at right here. In this channel, we look left, you look at the facts, and
Na tym kanale patrzymy w lewo.
you get some inside information. But here's the coronavirus, right? Down to about a penny
Zobaczcie, co się wydarzyło na koronawirusie, świrusie, czy no, ten, który zabił grypę, tak? To wtedy Cardano spadło do praktycznie 1 centa, niecałego.
and went all the way up to about $1.50. Now,
Doszedł do dolara 50 prawie.
we've been in this price channel, okay? But the key here is we hit about $1.50, not once, not twice, but three times.
Ale co jest też kluczowe w tej naszej analizie, to to, że do tego dolara 50 doszliśmy już 3 razy.
All three times, one of them was in February, one of them was in March,
Raz w lutym, raz w marcu,
and one of them was in April. So once a month, we ran up to this $1.50, but look at these wicks.
no i raz w kwietniu.
The wicks tell the story, the bodies tell the facts. And
Także nicie czy knoty świecy, te do góry takie, widzicie, pałeczki, niekoniecznie korpusy, one mówią o historii, czy powiedzmy no, przebiegu zdarzeń, a korpusy mówią o faktach, czyli te grube, zarysowane części świecy.
the story is, hey, we had a lot of momentum to the upside and there was heavy profit taking, right?
Także przebieg zdarzeń, który się wydarzył, mówi nam, że mamy dużo momentum do tych wyskoków, do tego dolara 50,
A lot of very wise people were taking profits
ale też dużo osób przy tych granicach cenowych brało swoje profity.
in each of these months that we went up to this $1.50. You can see how long the wick is. That's the power of the profits that were being taken off the table. It's
No i to jest siła właśnie ludzi, którzy biorą ze stołu swoje zarobione pieniądze.
not a little bit of profits, it was a lot of profits.
Nie było to mało, to było no, w miarę dużo.
Okay? Because people that were taking profits were looking at the bigger picture like, hey, we're going to be in this consolidation period for a long time.
Dlatego, że ludzie, którzy może weszli na przykład, powiedzmy sobie, tutaj on tego nie mówi, ale w tej strefie czasowej, już tak naszło mnie od razu, to im wystarczy wyjść przy tej strefie czasowej, wiedząc, że będzie ten okres konsolidacji przez dłuższy czas.
Now, in this I'm going to explain exactly
A teraz budujemy po prostu nową bazę ludzi, którzy wchodzą przy tych granicach, którzy, jeżeli tutaj wszystko się ułoży, będą czerpać korzyści na podobnym wykresie, na górce jeszcze wyżej. Nie wiem, czy to będzie przy 3 dolarach, czy przy 5. Zobaczymy, jaka będzie predykcja.
when we're going to get out of this price channel and which direction I believe we're going to go, right? But just keep in mind, although ADA has been quote unquote boring for the past 50 or 60 days,
Mimo tego, że Cardano jest nudnym aktywem przez ostatnie 50-60 dni,
it's gone up from about 1 penny
ale wyskoczył z 1 centa
back when this whole pandemic started, all the way up to $1.50.
do dolara 50.
That's absurd. It's one of the fastest growing coins in that period.
To jest szalone.
And by the way, for the record, this is not a paid promotion. This is not a paid ad.
I pamiętamy, że tutaj nikt nie płaci za reklamę CryptoCrew, żeby omawiać jakiś dany projekt. Albo społeczność to wytacza, albo po prostu on zauważa coś na wykresie. Niekoniecznie na temat fundamentu, o tym już mówiliśmy nieraz, ale czasami dochodzą nowe osoby, które nie wiedzą. No i tłumaczymy tylko, że CryptoCrew nie patrzy na, powiedzmy, fundamenty projektu. Wiemy, że Cardano często mówi soon, już mają stablecoina praktycznie na swoim projekcie, ale jeszcze nie mają smart kontraktów, tak? Także soon już coś się dzieje, ale no nie do końca jeszcze technicznie dochodzą. Chociaż już lada chwila ten nowy stablecoin, jeżeli te smart kontrakty znowuż nie będą przedłużone na kolejne soon, będą dostępne, ale on tym się nie zajmuje. Tym przekazuje te wiadomości, przekazuje wam Feniks na Dzień Dobry Krypto. On tutaj widzi tylko i wyłącznie wykres, jeżeli to by były, nie wiem, patelnie Tefala, czy nie wiem, monocykle, cokolwiek, to on by zauważył tylko i wyłącznie wykres.
I don't take paid ads in any way, shape, or form. And I've been a legitimate fan of ADA for many years, and my students know that. So here's what I see playing out, right? We're in this price channel, we were in this price channel, but when we start to connect the dots, here's the key, right? We were in this pandemic, right? We dropped down to about a penny,
Tutaj widzimy, że do samego centa doszliśmy wcześniej podczas tej pandemii.
and we had a stochastic RSI cross specifically on March 30th,
30 marca mieliśmy przecięcie na RSI. Dokładnie wtedy.
2020, when we were at about 3 cents. We
Wtedy byliśmy w granicach 3 centów, nie na samym dole.
had a stochastic RSI cross, and we went from 3 cents up to a high of 15 cents.
Doszliśmy wtedy z 3 centów do 15 centów na tym pierwszym wystrzale.
Just with the stochastic RSI cross on the weekly.
We
Tylko jeżeli byśmy zagrali na przecięcie na Stochastic RSI.
stayed in this price channel for, again, we measured it, 133 days. We
I potem przez 133 dni zostaliśmy w tym kanale. Coś się wydarzyło podczas tego kanału, nie wiem, czy zauważacie. Stochastic RSI zdążył się wtedy zresetować. Widzicie tutaj.
were inside of that price channel from the stochastic RSI cross. And what I like to see is during that period, we were inside the price channel all during our momentum leaving, right? We had a stochastic RSI cross down, which usually means that you're going to have a downfall in price, but we actually stayed in this price channel, showing a ton
I co jest bardzo ciekawe, co mi się podobało w tym momencie, to to, że jeżeli Stochastic RSI zazwyczaj spada, to też cena spada. Ale nie, wtedy budowała się ta baza w tym przypadku i to jest bardzo zachęcające do tego, że ten nudny okres nie powoduje nudności w całym tym wykresie, bo resetuje nam Stochastic RSI w tym samym momencie.
of respect and power for the next move. And then we had another stochastic RSI cross on November 9th,
Potem mieliśmy po tym resecie kolejny Stochastic RSI, przecięcie górą 9 listopada.
2020. And we went from about 10 cents up to $1.50 with that
A wtedy doszliśmy z niecałych 10 centów do dolara 50.
stochastic RSI cross. That's the point that we finally left this channel. We left this price channel
I to był punkt, w którym wyszliśmy z tego kanału praktycznie.
and we finally moved higher. So what's the gas on the fire to make it explode?
Także co jest gazem tego ognia, który spowodował wybuch?
It's the stochastic RSI
Jest to Stochastic RSI, który się resetuje w czasach nudy.
cross. And
Posuchy, można powiedzieć. No, posuchy nie, bo by musiał spaść Cardano do centa jeszcze raz. Także podczas nudy.
how do you know which direction we're going to go? Look at the strength inside of here as we lost our momentum, as the RSI is dropping, as everything is dropping, we stayed in this price channel. Why do I tell you that? Well, look at what we've been doing. Look at what we've been doing. We've been in this price channel, even
I jeżeli sobie spojrzymy teraz na ten wykres, chyba już widzicie korelację, co tutaj się dzieje. Jest nudno, ale nie do końca nudno na RSI. Tu widzimy, że zaczynamy reset, podobny, który się wydarzył wcześniej.
while the RSI has been dropping, even while the stochastic RSI is dropping on the weekly, meaning our momentum is gone, we're holding strength.
I nadal nie spadamy z ceną, tylko utrzymujemy ten poziom.
And we're getting ready for a stochastic RSI cross. Are we going to cross tomorrow or potentially the next day? It's not likely.
Czy będzie to przecięcie jutro, czy niedługo? No, raczej nie. Niedługo to znaczy 2-3 dni, tak?
This thing needs to drag out a little bit more. We may have another week to 3 weeks,
Może jeszcze to nam zajmie tydzień do 3 tygodni,
but I expect a very large move to happen when
ale w momencie, kiedy to przecięcie znowuż nadejdzie, wydaje mi się, że bardzo poważny ruch może znów nastąpić.
we have the stochastic RSI cross.
Now, we'll talk more about the move in a second, but
Zaraz porozmawiamy o sile tego ruchu,
what I want to bring your attention to is the RSI,
ale najpierw przejdźmy do RSI.
because we've got a couple key levels here.
Mamy dwa kluczowe poziomy na tym wykresie.
This is just peeking its head through.
I jedno z nich próbuje się przycisnąć dołem z tego poziomu 74, chyba 81,
It's trying to make up its mind on the weekly at about 75.
75.
Why is that important? If you look left, March 8th, we had this hold as support.
Dlaczego to jest ważne? Bo jeżeli spojrzymy w lewo, mamy to jako linię wsparcia
And again, back here all the way in August 2020,
w lipcu, sierpniu bardziej 2020
this was a key level of resistance and support for a moment, and a key level of resistance all the way back to June 2020.
i jeszcze raz w czerwcu 2020
This is a major level. We're currently holding it as support.
jako linia oporu wtedy.
At the beginning of this video, we had peeked our head through, but we're making up our mind.
W tym momencie to jest linia wsparcia
It's a key level to watch, 75,
i to jest kluczowy moment do analizowania i przeglądania tego właśnie momentu.
right? The next key level to watch is this 64
Następnym poziomem kluczowym to jest 64.
level, which dates back all the way to February 2020,
Do lutego 2020 widzimy, że ten poziom wtedy był linią oporu,
well over a year ago, okay? And even back all the way to April
nawet w kwietniu 2019 również.
2019. What you want to see is this right in front of you.
Co chcemy zobaczyć na tym wykresie, to to,
This is very powerful. This RSI on the weekly for Cardano, for its
bo RSI na tygodniowym wykresie dla Cardano jest bardzo mocną siłą.
entire history, it's incredibly strong. You've got to love to see that. We're continuing to make higher highs. We're
I jeżeli sobie spojrzymy na ten cały okres, to widzimy, że po prostu tutaj mamy wzrosty, coraz to wyższe dołki, tworzymy szczyty również, czyli ta siła napędowa Cardano na RSI jest.
continuing to set in higher lows, and I love to see that. So what I expect is something pretty powerful to happen with Cardano. Now, do I think it could reach like a $30 to $40 projection? I think it's highly unlikely. I
I co myślę tak naprawdę, ile Cardano może kosztować? 30-40 dolarów? Jest to wysoce nieprawdopodobne.
think it's highly unlikely in this market cycle.
W tym cyklu przynajmniej.
In the next market cycle,
W kolejnym, to nie mówimy, co tam się wydarzy. Skupiamy się na tym tylko i wyłącznie cyklu. Dojdziemy do szczytów, chociaż niektórzy już, powtarzam, do entej, że nie wierzą, że nadejdzie bessa, bo już jesteśmy tak wysoko, dostajemy airdropy stąd i owąd, także tu będzie cały czas kolorowo, tak? Więc spokojnie, Tutaj akurat CryptoCrew uważa, że taka bessa nadejdzie, a ten cykl pokaże nam nie cenę 30-40 dolarów za Cardano, ale
A few years from now? Yes, but right now we don't have the juice, and I believe, to reach to that price level. But here's something else I see in the charts that's very noteworthy material. We had our previous all-time high, obviously back here in January
skupmy się jeszcze na tym wykresie, bo mamy tą cenę ze stycznia 2018 roku, gdzieś tam all time high na dolarze 20.
4th, 2018, a little over, this one says $1.23. I think it did go a little bit higher than that. But at any rate, look at this formation that we have now. This
Dokładnie dolar 23, nawet może poszło troszeczkę wyżej, ale ta formacja tutaj bardzo mi się podoba.
is a formation I've seen a lot with a lot of different altcoins,
I to jest formacja, którą widzę najczęściej z wieloma altcoinami w tym momencie,
and they all ended the same way, where you have kind of this structure built around its previous all-time high, where
gdzie struktura buduje się na poprzednim all-time high, gdzieś bliziutko tego poziomu.
the structure is holding support
I ta struktura utrzymuje wsparcie poprzedniego all-time high ze stycznia 2018.
where this was previous resistance, and at the same time forming a high right here on February 27th,
I w tym samym czasie tworzymy coraz to wyższe szczyty luty, marzec, kwiecień 2021.
another higher high here on March 18th, and followed by another higher high on April 15th. These are all powerful signals. All the other coins that had this formation that I just described went pretty heavily to the upside, right?
I wszystkie inne formacje altcoinów, które miały podobny wykres, najczęściej wyszły jeszcze wyżej.
And that coincides with what we believe is going to happen with the stochastic RSI cross leading
I to nakłada się na Stochastic RSI, które jeżeli się przetnie, będzie oznaczać poważne wzrosty.
the charge. Once the stochastic RSI crosses officially above the 20, remember, the creator of the stochastic
Także tutaj czekamy na odwrócenie Stochastic, przecięcie się tak samo jak tutaj mieliśmy, czyli no, niebieska przecina czerwoną tak naprawdę, przecięcie pierwsze, czy to pomarańczową i powyżej 20 tego poziomu, 20 chyba 4 tutaj jest, bo założyciel czy stworzyciel tego Stochastic RSI mówi, że musi być zachowana ta zasada. Po przecięciu wejście na 24 ten poziom i dopiero wtedy możemy oczekiwać tych właśnie wzrostów. Wtedy będzie oficjalne potwierdzenie.
RSI says, quote, the move becomes official when it moves above the 20. So you want to see it cross up And officially move above the 20, that's when you're going to see us leave this price channel. And we're going to leave it in a large way, I believe, similar to what we did here. And
I wtedy będą to, no, raczej podobne wzrosty do tych, które widzieliśmy wcześniej.
during this price channel, we had a stochastic RSI cross and power move to the upside. That's what I believe is going to happen here with ADA. But
I to jest to, co wierzę w Cardano, w ADA.
watch the big round numbers. Watch $5
Także patrzmy, skupmy się też na dużych liczbach w przypadku Cardano, na przykład 5 dolarów, tych okrągłych.
with ADA. See how it reacts to
Spójrzmy, jak będzie reagować na to,
$5. These big round numbers are psychological barriers
bo one też są takimi psychologicznymi barierami. 5, 10 dolarów, 15.
for traders. And when there's large money in the trading market, there's
I gdy mamy duże pieniądze, które wchodzą na trading, czy powiedzmy w te pozycje,
going to be a lot of orders put
będzie bardzo dużo, no, zamówień, order booków,
in at $5.
które będą w granicach 5 dolarów, albo sprzedaży, albo kupna, jak tylko przekroczymy też te kluczowe momenty.
So watch that very closely, and that how we play with $5 will tell us if we can even reach $10 in this cycle. I want to do another video, a deeper dive into exactly the price target we have.
Zrobimy jeszcze jedno wideo na temat, jaka cena może nas tutaj zaskoczyć na Cardano. No raczej 30, 40, nie w tym cyklu, jak tutaj mówił Crypto Crew, ale wszystko może się wydarzyć. To nie jest wyrocznia, to nie jest Morfeusz, mimo tego, że jego włosy faktycznie są spiczaste.
Let me know in the comments down below if you would like to see that.
Ale powrócimy do tego wideo. Także mamy 20 minut. Ja Wam życzę wspaniałego dnia, wspaniałego wieczoru. No i będziemy czekać na to przecięcie oficjalne, a wtedy sprawdzimy tego gagatka, karambę czy... Więc zobaczymy. No te 10 dolarów, 15 z tego co wynika, bo razy 15 na tamtych pozycjach można było zarobić. No to jest tutaj pewnie w zasięgu. Wyżej niż na XRP może to być na przykład. Tak przynajmniej uważam w tym momencie, ale poczekamy. Pamiętajcie, zostańcie z Bitcoinem.